Cześć moi drodzy, słuchajcie, idę do sklepu. Niestety rower został wczoraj zabrany. Niestety, no zostanie naprawiony, nie? Tylko zobaczymy, ile to będzie kosztować. Pewnie nie mało. Ja mam nadzieję, że nie padł wyświetlacz i stacja, bo no sam wyświetlacz to około siedmiu dych, a stacja dokująca kolejne trzy. No ale trudno, to mój jedyny środek transportu. Trzeba będzie to zrobić. Ja idę na piechotę do sklepu. Hmm. Nie mam wyboru, bo rowera mi jeszcze chyba dzisiaj nie przywiozą, dopiero jutro albo w poniedziałek przed pracą. Więc przejdę się na piechotę, pogoda jest ładna. Muszę uważać, żeby nie spaść z tych schodów. Pogoda jest ładna. Przejdę się na piechotkę. I tyle. Widzimy się później, pogadamy o wózkach widłowych, wózkach wysokościowych, ogólnie o pracy wózkowego w Holandii. Bo zauważyłem, że w porównaniu do tego, co było pięć lat temu, słuchajcie, no znacznie łatwiej znaleźć pracę. Zostańcie ze mną, powiem Wam dlaczego. Jak widzicie, właścicielka ma pieski. Dokładnie dwa. To jest pies, to jest suka. No i oczywiście Koko jest najgłośniejsza, nie? Kto najgłośniej się w chałupie drze? Koko. Dobra, słuchajcie, pogoda ładna. Jak widzicie, o, piesek się zerwał. Chyba chce wyjść na podwórko. Tutaj widzę, było otwarte, tylko przeciąg musiał zamknąć. Chodź. No. O, o, od razu, od razu. O. A drugi? A chłop ma wywalone. I prawidłowo. Dobra. Zrobimy sobie test. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Jak widzicie, pogoda jest piękna. Słuchajcie, hmm, chciałem pogadać o wózkach, bo to jest temat, który, e, no nie wiem, wiele osób chyba boi się zacząć jeździć na wózkach. Wcześniej faktycznie moim zdaniem to było znacznie trudniejsze. Natomiast wiecie, wiele się zmieniło w tej kwestii i choćby około roku temu zatrudniono u mnie Polaka w tej holenderskiej firmie przez polsko-turecką agencję, który bez problemu mógł jeździć na polskich papierach. Natomiast okazało się, że pije w robocie. Znajdowane były puszki po dziesięcioprocentowych browarach, więc chłop został wyrzucony.
Natomiast wiecie, przyjęli niedawno nowego i ten nowy chłop, wyobraźcie sobie, że ma nieważne papiery holenderskie. Przyjechał na holenderskich papierach, no ale są one nieważne, więc nie przyszedł przez agencję, przyszedł przez e, ich wewnętrzną agencję. Oni mają taką wewnętrzną agencję, przez którą dają umowę na zazwyczaj około e, półtora do dwóch lat. No i wiecie, jeśli się sprawdzisz, to dają ci wasta, czyli ten kontrakt na stałe. E, słuchajcie, jest tak źle ze znalezieniem dobrego wózkowego, że oni postanowili wziąć tego Polaka bez tych papierów ważnych, dali mi go do szkolenia i wyobraźcie sobie, że e, drugiego dnia już, kiedy go szkoliłem, e, przysłali po prostu faceta, e, który zrobił mu te papiery. E, no zadzwonili do firmy, z którą współpracują. Nie wiem, jaki on, nie wiem, na jakiej zasadzie podpisał z nimi umowę, czy to e, zależy od czegoś. Kiedyś, kiedyś słyszałem, że jeśli, jeśli robią ci wewnętrzne papiery, bo są też dwa rodzaje papierów, firma może ci zrobić wewnętrzne papiery, na których możesz poruszać się na wózku tylko u nich, albo może ci zrobić normalne papiery, twoje prywatne. Z tego co wiem, nasza firma robi prywatne papiery ludziom. Natomiast takim, którzy na pewno mają z nimi przynajmniej podpisany roczny kontrakt, więc prawdopodobnie chłopak podpisał od razu kontrakt na rok, dlatego zgodzili się mu odnowić te papiery. No słuchajcie, no wynika z tego, że jest o wiele łatwiej w tej chwili zacząć na wózkach. Wiecie, praca nie jest może łatwa, bo ja też jak przyszedłem pierwszy raz do zakładu pracy i zobaczyłem tych wózkowych, to pomyślałem sobie, a no ten to ma łatwo, nie? On sobie jeździ e, wózkiem osiem godzin i na tyłku siedzi. No słuchajcie, nie jest tak. To, to był jeden z dużych błędów, e, jakie popełniłem, myśląc e, podobnie. Bo dopiero jak zacząłem pracować tak naprawdę, to okazało się, że mm, no kurczę, wiecie, boli kark, boli, bolą biodra. To jest jednak siedzenie w jednej pozycji z głową przekręconą w lewo. E, bardzo często tą głowę kierujesz w górę. I no, no jest to mało przyjemne przede wszystkim na początku, no ale do wszystkiego da się przyzwyczaić. E, koleżanka, która prowadzi rekrutację, jest Holenderką. E, powiedziała mi, że bardzo jest trudno znaleźć dobrych wózkowych, więc tak naprawdę w tej chwili przyjmują wszystkich, którzy albo mieli, albo mają papiery, bo firmy są gotowe po prostu robić dla nich te szkolenia. No słuchajcie, jeśli mogli zatrudnić Polaka w holenderskiej firmie u mnie na polskich papierach i mogli zatrudnić chłopa, który już od dwóch lat miał nieważne papiery, czy tam od iluś, bo nie wiem ile on nie jeździł, wspominał mi, ale nie pamiętam. Jeździł w jakiejś firmie osiem lat.
Natomiast miał holenderskie papiery, tylko straciły ważność, one są zazwyczaj ważne pięć lat. No chłop dostał za darmo szkolenie, no. Słuchajcie, na sam Reach Truck, z tego co pamiętam, to jest od stu sześćdziesięciu do chyba stu osiemdziesięciu euro, żeby zrobić papiery. Podobnie na Heftrucka. Więc no jak firma może Wam to zrobić za darmo, to jest dość fajnie, nie? Słuchajcie, oddalę się trochę. Chcę przetestować, czy moja kamera mnie śledzi. Z tego co widzę, sprawuje się dość dobrze. Jest też nowy mikrofon. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. Także słuchajcie, widzicie, nic nie stoi na przeszkodzie jako tako, żebyście mogli zacząć pracę na wózku. Nawet jeśli siedzicie teraz w Polsce i macie polskie papiery, albo nie macie ich w ogóle, bo przeterminowały Wam się i polskie, i holenderskie. No słuchajcie, nie jest to problem w tej chwili, żeby po prostu przyjechać i zrobić te papiery, tak? Bez problemu możecie szukać pracy jako wózkowy i te papiery możecie spytać, czy w agencji, czy w firmie, czy po prostu Wam zrobią. Bo zauważyłem, że w tej chwili po prostu robią takie papiery. Nie ma z tym problemu. Kurde, ale słońce świeci. Jest osiemnaście stopni. Robią, słuchajcie, takie papiery i z takimi papierami możecie zacząć bez problemu robotę. Wcześniej, jak ja zaczynałem, bardzo trudno było się dostać na wózek, jeśli nie miało się papierów holenderskich. W tej chwili widzę, respektują wszystkie rodzaje praktycznie dokumentów, respektują nawet, że masz doświadczenie, a nie masz papierów. Więc słuchajcie, warto. Moim zdaniem nie warto przyjeżdżać, jeśli, jeśli chcecie i macie chęci jako zwykły order picker, kiedy możecie spróbować swoich sił, jeśli kiedykolwiek w ogóle próbowaliście tych sił na wózkach, nie? Tak, moi drodzy, jest spacerek zrobiony, powróciłem ze sklepu, psy buszują. Eee, zakupy na tydzień zrobione, będę musiał tylko pieczywo dokupować. Eee, średnio wynosi mnie to zazwyczaj pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt euro, żeby sobie takie zakupy walnąć. Potem tylko pieczywo dokupuję. No, słuchajcie, jak już wspomniałem, nie bójcie się próbować dostać na wózki, nawet bezpośrednio z Polski przez agencję. E, wszystko jest możliwe teraz. E, szukają wózkowych, nawet takich, którzy tylko liznęli tematu. E, jeśli macie wyczucie i od początku pokażecie, że jesteście nieźli, to bez problemu zostaniecie na dłużej i będziecie jeździć dla danej firmy. To już w tej chwili nie jest żaden problem. Kwestia tego, do jakiej agencji się trafi i na jaką firmę się trafi, nie? Bo akurat w tej mojej widzę bardzo luźne... Koko, cisza, cisza. Widzę bardzo luźne podejście jest do tego tematu. Koko. Hmm? Ciu. Mant.
Cii. No widzicie, jak to jest z tymi psami. Tamten spokojny, a suka cały czas, cały czas głos, cisza. Cały czas skacze i szczeka, nie? Cały czas. Dobra, słuchajcie, kończymy. Ja spadam. Trzymajcie się i dzięki za obejrzenie filmiku. Cześć.